Malutka Agnes, to ty nauczyłaś kurczaków składać jajka pod wodą?
Jeszcze nie.
Wyglądają dość starożytnie.
These are To są jajka Sniffera. Myślałam, że one wymarły.
Co to za kurczak?
O, to wcale nie są ptaki. Sniffer to starożytny mob.
Czy oni dbali o rośliny?
Kochali rośliny i znajdowali nasiona, wąchając ziemię w najbardziej magiczny sposób.
Zakładam się, że dzięki tym wszystkim jajkom powierzchnia rozkwitnie w nowy sposób.
I nawet otrzymamy nowe rośliny, jeżeli gracze zagłosują na Sniffera.
Jajkowiście!
Czy będzie mógł Sniffer ponownie wędrować po powierzchni?
Will the Sniffer get to roam the overworld again?
Będziecie mieć dwadzieścia cztery godziny na oddanie głosu, zaczynając od czternastego października o osiemnastej zero zero za polskim czasem.
You have twenty-four hours to cast your vote starting on October the fourteenth, noon, Eastern Daylight Time.